szesnaście zastosowań cytryny w gospodarstwie domowym. Pierwsze. Jako wspaniały odświeżacz powietrza. Dodaj kilka kropel soku z cytryny do nawilżacza i uruchom urządzenie. Drugie. Polerowanie mebli. Wymieszaj sok z cytryny z olejkiem cytrynowym, olejem jojoba oraz oliwą. Poleruj meble miękką szmatką. Trzecie. Usuwanie nieprzyjemnych zapachów z dłoni. Podczas mycia rąk pokrop je sokiem z cytryny, który usunie najbardziej uporczywe zapachy. Czwarty. Odświeżacz przy zwierzęcej kuwecie. Gospodarstwo domowe często dzielą z nami zwierzęta. Wystarczy, że umieścisz plasterki świeżej cytryny obok kuwety, na przykład kota, a zneutralizuje to nieprzyjemną woń. Piąte. Odświeżanie oddechu. Wypij szklankę wody z dodatkiem pół łyżeczki soku z cytryny, potem wypłucz zęby czystą wodą w celu uniknięcia erozji szkliwa. Szóste. Usuwanie nieprzyjemnego zapachu z lodówki. Namocz gąbkę w soku z cytryny, umieść na talerzu i pozostaw na kilka godzin w lodówce. Działa fenomenalnie. Siódme. Odświeżanie powietrza w pomieszczeniu. Do garnka z wodą dodaj kilka skórek z cytryny, kilka goździków i laseczkę cynamonu. Gotuj, aż powietrze w pomieszczeniu przepełni ta cudowna woń. Dodatkowo ten sposób działa jako aromaterapia. Doskonale relaksuje, rozluźnia, pozwala zapomnieć o problemach dnia codziennego, uspokaja skołatane nerwy oraz szybko poprawia samopoczucie. Ósme. Jako rozpałka do kominka i pieca. Ususz skórki cytryny i używaj przy rozpalaniu płomienia w piecu czy kominku. Nie dość, że ułatwiają rozpalenie, to bajecznie przy tym pachną, a pewnie każdy, kto rozpalał kominek, poczuł ten przykry zapach przy rozpalaniu. Dziewiąte. Czyszczenie i odświeżanie drewnianego sprzętu kuchennego. Posyp gruboziarnistą solą sprzęt, na przykład deskę do krojenia, a następnie przetrzyj plasterkiem cytryny. Doskonale usuwa tłuszcz i inne ciężkie do wyczyszczenia zabrudzenia, które wnikają głęboko w drewno. Przy okazji wspaniale odświeża i usuwa nieprzyjemne zapachy. Dziesiąte. Mycie podłóg z kafelek i twardego drewna. Sok z cytryny z octem świetnie czyści i odświeża podłogi, nie pozostawiając przy tym smug. Jedenaste. Do mycia okien.
Prowadząc gospodarstwo domowe, ogromne wyzwanie stanowi szybkie, skuteczne i niezbyt męczące mycie okien. Do tego, jak tych okien posiada się mnóstwo, to dobry, naturalny preparat do ich mycia jest błogosławieństwem. Wiem coś o tym, bo w swoim domu mam jednak sporo tych okien, do tego są duże i w niektórych przypadkach ciężko się do nich dostać. Dlatego próbuję różnych metod i środków czyszczących. Jednym z nich jest preparat wyprodukowany z soku z cytryny, octu, skrobi kukurydzianej i wody. Składniki: jedna czwarta szklanki octu, dwie szklanki ciepłej wody, jedna łyżka skrobi kukurydzianej, cztery łyżki soku z cytryny. Wszystkie składniki wymieszaj, umyj okna i wytrzyj do sucha. Działa rewelacyjnie i nie pozostawia smug. dwanaście. Jako neutralizator przykrych zapachów przy koszach na śmieci. Nigdy nie wyrzucaj skórek z cytryny. Przydadzą się między innymi do odświeżania powietrza w pobliżu koszy na śmieci. Wystarczy umieścić kilka skórek cytryny przy koszu i nie będzie czuć nieprzyjemnego zapaszku. Trzynaste. Szybki, uniwersalny środek czyszcząco-odświeżający. Aby mieć zawsze pod ręką taki gotowy preparat do czyszczenia i odświeżania, zamroź plasterki cytryny w occie w tackach na lód. Czternaste. Usuwanie uporczywego brudu w kuchni i łazience. Wystarczy dodać do wody sodę oczyszczoną, ocet, sok z cytryny i olejek cytrynowy, aby uzyskać niezwykle skuteczny i pachnący preparat do czyszczenia łazienek i kuchni, nawet z opornych zabrudzeń. Naprawdę nie potrzeba stosować szkodliwych preparatów na bazie chloru, które niszczą płuca, aby cieszyć się błyszczącą łazienką oraz czystą i pachnącą kuchnią. Piętnaste. Sok z cytryny do wybielania paznokci i zmiękczania skórek. Jeżeli często malujesz paznokcie, martwi Cię pewnie ich żółknięcie. W takim przypadku przetrzyj płytkę sokiem z cytryny. Nie stosuj jednak tego sposobu zbyt często, bo sok z cytryny to jednak kwas i dlatego świetnie sobie również radzi ze zgrubiałymi, nieładnymi skórkami wokół paznokci. Taki zabieg wystarczy przeprowadzić dwa razy w tygodniu. Szesnaste. Do wybielania przebarwień. Sok z cytryny świetnie wybiela przebarwienia. Nanieś sok z cytryny miejscowo na przebarwienie. Nie spłukuj. Przy codziennym stosowaniu po miesiącu powinny być widoczne już efekty. Uważaj na potencjalną alergię i podrażnienie skóry.
Gospodarstwo domowe może sobie poradzić doskonale bez chemii. Cytryna jest łatwo dostępna dla każdego, nietoksyczna dla środowiska i naszego organizmu. Do tego również sporo zaoszczędzisz, stosując takie proste, tanie i domowe sposoby. Zobacz, jaki to paradoks. Chemia gospodarcza tania nie jest. Do tego szkodzi naszemu zdrowiu, środowisku i wcale nie jest taka skuteczna. Gdzie tu więc jest sens jej stosowania? Moim zdaniem nie ma żadnego. Dlatego wspólnie przyczyńmy się do ochrony środowiska, wykorzystując takie właśnie metody. Z wielką chęcią podsuwam takie pomysły, bo przyczyniam się w ten sposób do ochrony środowiska, waszego zdrowia i kieszeni, jakby nie było.